Siema, siema widzu, witam cię bardzo serdecznie w ten przepiękny dzionek, gdzie dzisiaj będziemy wspólnie się uczyć. Uczyć się tego, co na pewno każdy tutaj potrzebuje, czy jesteś kobietą, czy mężczyzną, czyli pomagam mężczyznom poznawać wymarzone dziewczyny. Potrzebujemy tą wiedzę, tak? To jest bardzo niezbędne w naszym życiu. <laughs> A tak serio to widziałem tak z 3 tygodnie temu tego typa u prostracji, bo ktoś jej podesłał chyba go, coś takiego. I generalnie jest to content mój wymarzony, mój ulubiony. Przypomina mi stare czasy, gdy oglądaliśmy rzeczy typu jak poderwać dziewczynę i tak dalej. No bo to właśnie o to chodzi tutaj, tak? Tutaj jest content o tym, jak poderwać dziewczynę. Aczkolwiek jak się wchodzi na jego TikToka, to się widzi same miniaturki dziewczyn, ale to dlatego, że on specjalnie daje dziewczynę na początek, aby miniaturka była dziewczyny, żeby więcej samców alfa przyciągnąć, aby kupili jego kurs. Rady od takich ludzi zawsze są najlepsze, dlatego widzowie, przygotujcie się, notatnik czy coś, nie wiem, na ręce, na przykład piszcie długopisem czy coś i przygotujcie się, bo to będą bardzo mocne rady na pewno. Oglądam sobie dosłownie wszystkie jego TikToki od samego jego początku tego TikToka, dlatego same perełki wam będę pokazywał. Na przykład jak to, jak jeszcze nie uczył, jak podrywać dziewczyny, tylko był takim po prostu pseudo Andrew Tate.
Gdyby kogoś z nas wrzucić do willi z 5 multimilionerami na 2 lata, to najprawdopodobniej zarobki tej osoby zwiększyłyby się 10, 20, 50-krotnie.
No wydaje mi się, że jeżeli masz znajomości na tyle, żeby 3 lata mieszkać z jakimiś milionerami, to zgaduję, że też masz znajomości na tyle, aby cię jakoś nauczyli faktycznie jakieś rzeczy lub zasugerowali, wkręcili lub coś, żebyś faktycznie został tym milionerem lub po prostu zwiększył zarobki.
Też by prawdopodobnie została albo była na bardzo pewnej drodze do tego, żeby zostać multimilionerem, bo po prostu ludzie mają zakodowane w sobie, żeby nadążać za grupą, nie? Jeżeli jest się w grupie ludzi, którzy po prostu chillują w życiu, są bierni, nic nie robią ze sobą, albo są negatywni, toksyczni, jeszcze gorzej, no to będziesz jakby równał do tego. Ta energia tak jakby się przenika. Warto otaczać się osobami, które na przykład zarabiają więcej od ciebie, albo mają lepsze poczucie humoru od ciebie.
Nie no, genialne. <laughs> Jak szukasz znajomych, to patrz na to, ile zarabiają. <laughs> Albo patrz na to, czy mają lepsze poczucie humoru niż ja. No nie, no jeżeli czujesz się szczęśliwy w jakiejś grupie, to jesteś szczęśliwy. Nie czuj jakiegoś parcia, żeby specjalnie podążać za jakby hajsem. To naprawdę nie jest najważniejsze w życiu. No, nie wiem jak wy, ale ja bym wolał, nie wiem, zarabiać 3000 miesięcznie, czy tam 4 i być otoczony ludźmi, z którymi dobrze spędzam czas, niż zarabiać, nie wiem, 50 tysięcy na miesiąc, a otaczać się z ludźmi, z którymi totalnie nie mam żadnego vibe'u, ani humoru, nie ma nic ciekawego i taki, wiecie, taki wyścig szczurów. No, dlatego w Warszawie nie mieszkam. <laughs> Aczkolwiek 50 tysięcy miesięcznie, nie, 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 widzicie, już złe warszawskie myśli mi przechodziły przez głowę. Ktoś mu w ogóle napisał, jak bardzo ta jego rada działa i napisał jakiś pumeksik, że mój kuzyn otacza się w towarzystwie milionerów i jedyne co ma to długi. <laughs> Chce im dorównać autem, więc na przykład bierze kredyt.
Jak sprawić, aby twoje życie stało się ciekawsze?
O, dobra, <clears throat> słuchamy, notatki wyciągnięte.
Wyobraź sobie, że właśnie pożyczyłem ci GTA 10. Tej gry nie ma jeszcze na rynku i najprawdopodobniej nie będzie jej przez dziesiątki lat. Więc masz tydzień, aby w nią grać, eksplorować i zobaczyć, co jest w niej dla ciebie możliwe.
Okej, nie wiem, skąd wziął jakieś GTA 10, ale zgaduję, że to jest jakieś super porównanie, jakieś super tutaj konkluzje wyciągnę z tego.
Czy spędziłbyś całe 7 dni, robiąc nudne misje, zarabiania na taksówce i odkładając pieniądze?
Nie, nie zrobiłbym tego.
O czym byś mi opowiedział po 7 dniach, oddając mi tę grę? Traktuj swoje życie jak grę, która została ci pożyczona, bo pewnego dnia będziesz musiał ją oddać.
Nie, no dobra. <laughs> Chłop porównał GTA do prawdziwego życia. GTA, czyli grę, gdzie w sumie dorabiasz się rabując, sprzedając jakieś rzeczy nielegalne i tak dalej, więc w sumie jego tutaj lekcja to jest to, żebyś poszedł obrabować bank na przykład. <laughs>
Upewnij się, że nie robisz w kółko nudnych misji i wykorzystujesz w pełni możliwości, które daje ci ta rzeczywistość.
Ogólnie to jest tak głupie, naprawdę. No po pierwsze jest takie coś jak szkoła, po drugie jemu chyba chodzi tutaj o, nie wiem, o to, że normalna praca na etacie zła. Ja bardzo nie lubię takiego czegoś, bo to jest takie umniejszanie osobom na etacie, bo wiadomo, że ktoś na etacie potem sobie pomyśli, o nie, dobra, kupuję jego kurs, żeby zobaczyć, jak z tego wyjść. No i kto jest docelową grupą tego, kto pracuje na etacie? Większość osób.
Jak nie zepsuć randki? Jeżeli jesteś dziewczyną na randce i dziewczyna jest tobą zainteresowana, nie staraj się sprawić, aby była tobą bardziej zainteresowana. Staranie się sprawia, że masz dziwną, potrzebującą energię kogoś, kto stara się przypodobać i zupełnie rujnuje to twój urok.
Aha, dobra. <laughs> Był taki pewien, co mówił podobnie, żeby się nie starać i tak dalej, że ogólnie to dziewczyny powinny za tobą latać i obecnie siedzi w więzieniu. <laughs> W areszcie, wybaczcie. To jest coś, co już chyba kiedyś mówiłem, że powinny się obydwie osoby starać i to nie powinno być tak, że o, jest ze mną zainteresowana, to już nie będę bardziej starał się, żeby była bardziej zainteresowana. Co ty gadasz w ogóle?
Na co dzień jesteśmy rozpraszani różnymi rzeczami. Dlatego polecam wypierdolić wszystkie powiadomienia z telefonu, bo jakby oddajesz ludziom zbyt dużo władzy. Jak ja widzę kogoś, kto ma włączone powiadomienia z Instagrama albo Messengera, kurwa mać. Co ta osoba robi ze swoim życiem?
Nie jesteś milionerem, to dlatego, że masz powiadomienia odpalone, no. <laughs> Nie. Pierwszy raz widzę, żeby ktoś tak się triggerował o to, że ktoś ma powiadomienia odpalone. Jakby, o nie, chcę odpowiadać ludziom, jak mi piszą na Messengerze i chcą ze mną jakiś kontakt utrzymywać lub mają jakąś sprawę lub ja do nich, o nie, jak ja tak mogę.
Spotykam się z dziewczyną i co chwilę jej telefon brzęczy. 60 powiadomień z Instagrama się pojawia. To jest szalone. Zamiast proaktywnie skupiać się na swoim życiu, oddajesz innym władzę.
No ale to nie jest skupianie się na życiu, jak komuś odpisujesz na Messengerze, bo na przykład, nie wiem, utrzymujesz znajomość z kimś czy coś, wiesz, użyłem tego pierwszego poradnika, otaczam się teraz milionerami, więc muszę im odpisywać, no to co, no to jakby jedno z drugim się nie łączy trochę.
Albo jak ludzie mają włączone powiadomienia i jeszcze Nie włączają trybu samolotowego na noc. Każdy może ich obudzić w nocy, o której chce. To jest szalone.
Szalone, szalone. <laughs> Nie odpalasz trybu samolotowego w nocy? Szalone. No nie, robi się tak, że ma się po prostu wyciszony, ale nie tryb samolotowy. To jest najgłupsza rzecz, jaką słyszałem od niego póki co, jakby od początku wszystkich jego TikToków, bo powiedzmy odpukasz, nie wiem, babcia chce do ciebie zadzwonić, bo o nie, wnuczku, umieram czy coś, no to chyba chcesz mieć te ostatnie słowa babci czy coś, nie wiem, komuś coś się stało, potrzebuje twojej pomocy nagłej, ktoś w szpitalu jest, no cokolwiek, jest tyle rzeczy, jakby raczej nikt się nie budzi w nocy tak o bez powodu.
Jesteście za długo na innym temacie? Zmień temat. Jest cały czas pozytywnie? Zrób coś, co wprowadzi trochę negatywnych emocji. To, co buduje komfort i zaangażowanie, to jest to, że dziewczyna przeżywa z tobą dużo emocji.
On często powiela takie coś, że powinno być się nieprzewidywalnym w związku i właśnie takie głupoty jak tutaj, że jak jest za bardzo pozytywnie, to zrób coś negatywnego, żeby były spajki emocjonalne. Tak, genialny pomysł. <laughs>
Bycie dobrym z dziewczynami zmusza cię do tego, żeby nie być nudnym, żeby robić różne rzeczy w życiu. I to też jest bardzo fajna rzecz w tym, co robimy, że tak spotykam teraz często kilka dziewczyn tygodniowo.
Wiecie w ogóle po czym poznać, że on nie jest jakimś milionerem, człowiekiem sukcesu i tak dalej? Okej, też po tym, że prowadzi TikToka i sprzedaje kursy ludziom. A czy niby nie sprzedaje, bo niby jest bezpłatny, ale ja nie wierzę w to, że cokolwiek jest bezpłatnego, a nie chce mi się to bardziej zagłębiać. To to, że okej, powiedzmy, że serio się spotyka z tymi kilkoma dziewczynami tygodniowo. Wszyscy milionerzy, multimilionerzy, biliarderzy mają żony. Czy tam dobre, czy nie, to i tak mają żony i stałe partnerki. Dlaczego? Bo nikomu się nie chce angażować w kilka dziewczyn tygodniowo, bo to musisz pamiętać ich imię, pamiętać ich historię, pamiętać, co ci opowiadała ostatnio i tak dalej. Kto ma na to czas, jak chce zostać milionerem i chodzić na siłownię, jakoś inwestować w biznesy, każdą sekundę jakoś spędzać na pracę? No nie, milionerzy tak nie robią. Ale zgaduję, że on sam w to nie wierzy i sam tak naprawdę nie ma, pewnie nie ma jakąś tam partnerkę, z którą już jest parę lat czy coś i udaje takiego wielkiego playboya czy coś, ale to dlatego tylko, żeby mieć marketing lepszy, no bo wiadomo, że tacy zdesperowani faceci, którzy myślą, że sukcesem jest posiadanie, nie wiem, 5 dziewczyn właśnie tygodniowo, jak ten chłop, prędzej kupią jego kurs, nie? To jest logiczne.
Jak na przykład rozmawiasz z laską i ona napisze bardzo dużo wiadomości, na przykład dostajesz 6 wiadomości od dziewczyny i wtedy jej nie odpiszesz, to też buduje takie, dlaczego mi nie odpisuje, czy powiedziałam coś źle?
Genialny poradnik. Jeżeli chcesz zbudować relację z drugą osobą, to po prostu ją ignoruj. <laughs>
Twoje głosówki będą takie nabite emocjami, no to laska też będzie to czuła. Będzie ciebie kojarzyć z gościem, z którym czuje emocje. A dziewczyna później tego słucha, o, ale masz fajny głos.
Naprawdę, jeżeli ktokolwiek słucha jego porad naprawdę, to wydaje mi się, że więcej związków on kończy niż zaczyna. W sensie, <laughs> Wyobraźcie sobie, że nagle z dupy twój facet zaczyna ci wysyłać głosówki. No przecież mnie by to wkurzało, nie jedziesz se tramwajem, ludzie dookoła, a ty musisz ten telefon jak debil do ucha dawać, żeby słyszeć, co on tam mówi. No, mega to podbija emocje. <laughs> Chyba negatywne.
Sobie szalik i obwiązałem sobie wokół głowy jak taka babuszka. I cały wieczór podchodziłem do dziewczyn z tym szalikiem wokół głowy. Tańczę, zagaduję do lasek, gadamy, tańczymy, bawimy się. Na początku wchodzę do lasek, one trochę dziwnie, dziwnie reagują.
Nie wiem, tu opowiada historię o tym, jak założył sobie szalik na głowę, że po prostu dziwnie wyglądać i tak podchodził do dziewczyn i to był jego sposób na podryw. Generalnie genialny człowiek.
Jeżeli jakaś laska robi dramę, to ja to odcinam od razu. Od razu. W ogóle się nie angażuję w dziewczyny, które robią jakąś dramę.
No tak, no bo on nie szuka jakby dziewczyny na stałe, tylko szuka jakiejś tam przelotni, więc jak mu robią dramę, to elo, ale generalnie jeżeli szukacie prawdziwego związku, to wydaje mi się, że dramy nawet są wskazane jakieś tam nawet minimalne, bo to pokazuje, że zależy obu stronom, tak? Wiadomo, że to nie może być drama codziennie, ale jednak lekkie dramy chyba są zdrowe nawet.
Zero tolerancji na to, bo dla mnie ta energia i ten potencjał, który mam do zrealizowania, jest ważniejszy. Nie? Mega istotne, kim się otaczamy, żeby otaczać się pozytywnymi ludźmi, którzy mają taką energię, która cię nakręca. I bardzo polecam sobie tworzyć taki bąbelek pozytywnych osób wokół siebie, stopniowo wygaszać osoby, które gdzieś tam się ściągają w dół i jak najbardziej pielęgnować relacje z ludźmi, którzy są tacy pozytywni.
A tu dał chyba najgorszą radę, którą może dać, czyli to, co często influencerzy robią nawet nieświadomie, czyli otaczanie się ludźmi, którzy na wszystko mówią tak. I nawet jeżeli podejmujesz jakieś złe decyzje, zrobisz coś słabego, to nie powiedzą ci, że zrobiłeś coś słabego lub że coś tutaj odpierniczyłeś źle, tylko będą patrzeć na pozytywy i będą nawet kłamać, że coś zrobiłeś dobrze, jak zrobiłeś źle, tylko dlatego, że chcą jakby właśnie to, żebyś się czuł, o wow, fajnie, ale mam fajnych znajomych. Nie, to jest złe.
Na przykład 10 minut poważnej rozmowy, później 10 minut zabawy, śmiania się, to jest książkowo wręcz.
On ogólnie czasem sam przeczy sam sobie, no bo na niektórych TikTokach mówi, że na randkach powinno się być sobą, koniec, kropka, i się nie powinno spinać, i jakichś rad książkowych słuchać i tak dalej, a na kolejnym mówi, że przez 10 minut masz się śmiać z dziewczyną, a przez 10 minut jest poważna rozmowa i to jest książkowo. Jakbyś był jakimś robotem, a nie osobą na randce, po prostu z osobą, która ci się podoba.
To jest taka złota zasada. Możesz mieć większą inwestycję emocjonalną od dziewczyny. Możesz za nią szaleć, absolutnie ją kochać, ale nie mów jej tego, dopóki ona ci tego nie powie.
Tu już totalny odklejus, jak Lexi z ostatnią sytuacją, tylko w stronę dziewczyn, jakby no, jeżeli coś czujesz, to to mówisz, a nie tak, że to kobieta jako pierwsza powie, że cię kocha, czy coś takiego. Co to w ogóle za jakieś porady?
Także nie chcesz przeinwestowywać. Zawsze dbaj o to, żeby inwestycja emocjonalna, którą pokazujesz, była mniejsza od inwestycji dziewczyny, bo często dziewczyny potrzebują więcej czasu na to, żeby zbudować to zaangażowanie w relację.
Chłop, co gada o budowaniu jakimś związku jako takiej inwestycji, to nie jest przedmiot, to jest osoba. I ile czujesz, że chcesz zainwestować swojej emocjonalnej jakby tam więzi w ogóle, to tyle robisz, a nie jakoś się limitujesz, dlatego że jakiś guru z TikToka ci tak powiedział, który mówi, że Ma 4 dziewczyny tygodniowo.
To co możesz wysłać dziewczynie? Jest taka dająca wartość wiadomość. Nie piszesz do niej hej, co tam, zabierając wartość, tylko po prostu dzielisz się czymś, dajesz wartość, pokazujesz się jako fajny facet i wtedy dziewczyna się otwiera. Jeżeli się nie otwiera, tylko napisze ci jakąś zdawkową odpowiedź, na przykład haha, spoko, to jest zdawkowa odpowiedź. Wtedy możesz jej powiedzieć, a co tam u ciebie gwiazdo? I wtedy możesz jakby spróbować sprowokować tym inwestycję, dziewczyna coś powie.
To się nie łączy, albo pokazujesz się jako fajny facet, albo mówisz haha, a co tam u ciebie gwiazda. Jakby kto używa gwiazdą w tych czasach? On za bardzo jakby gra w szachy ludźmi, tak mi się wydaje. W sensie to jest zwykłe tworzenie relacji. Bądź po prostu naturalny, bądź sobą. Ten kto będzie przy tobie, ten będzie, ten kto nie, ten nie. No prędzej czy później znajdziesz sobie osobę, która nadaje na tych samych falach co ty. Nie musisz specjalnie się dostosowywać do kogoś i grać właśnie w te szachy, jak on tutaj robi i mówi.
Jaka laska chciałaby mieć faceta, który rozpacza z powodu, że ona mu nie odpisuje? Jaka laska by się czuła bezpiecznie z takim gościem?
Wydaje mi się, że każda by chciała raczej mieć faceta, który jakiekolwiek emocje czuje. No i w momencie, gdy jesteś zaangażowany, jakby dajesz z siebie dużo i nagle jakaś dziewczyna ci nie odpisuje lub coś, przestała mieć tą zainteresowanie, to raczej to jest normalne, że czujesz emocje i smutek przez to, że wiesz, no jakby zainwestowałeś swój czas, emocje i tak dalej, a tu się okazało, że lipa z tym.
Dziewczyny podejmują te decyzje głównie na podstawie emocji. To, że gadałeś z dziewczyną w środę i ona chce się z tobą spotkać w niedzielę, to nie znaczy, że w niedzielę o 13 to jest nadal aktualne w świecie dziewczyn. W świecie dziewczyn to, że powiedziała ci w środę, że chce się spotkać w niedzielę, to znaczy tylko tyle, że w środę czuła się tak, jakby chciała się spotkać z tobą w niedzielę.
No nie, wydaje mi się, że większość ludzi jak się umawia na X termin, to wtedy w X termin przychodzi, no i tyle, no nie wiem, czy jest kobietą, czy facetem, to nie ma jakiejkolwiek różnicy.
Na początku nie warto komplementować dziewczyny za wygląd, bo ona to słyszy non stop. Po 10, 15, nawet 20 minutach rozmowy zacząć komplementować ale jej charakter.
Tak, to się zgadza.
Wyobraźcie sobie, jakim trzeba być przegrywem i takim zdesperowanym człowiekiem, żeby dołączyć do tego jego Discorda, faktycznie tam mu chyba hajs za to zapłacić, czy coś takiego, i siedzieć z nim po nocach i rozmawiać, jakbyście grali w grę strategiczną o tym, jak poderwać jakąś dziewczynę. Jakby po czasie, wiadomo, wy tam tylko 13 minut dopiero tego oglądacie ze mną, ale ja to już oglądam chyba parę godzin, bo od początku sobie zrobiłem jakiś challenge głupi, żeby obejrzeć wszystkie jego filmy, przez co czuję, że mam troszeczkę zrytą głowę pomału, ale da radę, może się z tego wyleczę.
Jeżeli dziewczyna nie ma dobrej relacji z ojcem, to też nie spotkałem żadnej dziewczyny, która byłaby dobrym materiałem na związek, nie mając dobrej relacji z ojcem.
Ej, dobra, w sumie, bo on był taki troszeczkę tak minimalnie szkodliwy, ale teraz dosłownie mówi typom, że no w sumie to jak nie miała dobrych relacji z ojcem, lub tam, nie wiem, na przykład ojciec się wyprowadził, czyli nie miała w ogóle relacji z ojcem, to uważajcie, bo to jest tykająca... Co ty w ogóle gadasz?
Jeżeli bym poszedł na randkę z laską i ona by zaczęła mi mówić o tym, jak ma przejebaną relację z matką, to ja nie chcę się z nią spotkać nigdy więcej.
Jest ciężko, widzowie, naprawdę jest coraz ciężej.
I wszystkie one laski mają iPhone'a. Jak weźmiesz numer od laski, która ma iPhone'a,
Nie, dobra, mi wystarczy. <laughs> <laughs> Wszystkie ładne dziewczyny mają iPhone'a i jakby na tym już zakończmy. Naprawdę nie chce mi się więcej oglądać. Jeszcze miesiąc materiału mi zostało, w sensie miesiąc jego TikToków. Obejrzałem od 2022 września. No, było ciężko, widzowie, ale zrobiłem to dla was. Ja się żegnam z wami. Zostawcie lajka i suba. Nawet nie potrafię tego szybko obejrzeć, powiedzieć. Rozumiecie, ja już nie potrafię rozmawiać. Idę stąd, na razie.